Zachód słońca tym razem ani nad małym morzem, ani nad dużym. Tym razem zachód słońca nad Krakową. Tam przed nami znajduje się Krakowa. Natomiast my znajdujemy się w przepięknym miejscu. Kłanino. Tam, jakbyśmy poszli dalej, po lewej stronie znajduje się Muzeum Pancerne. Nazwisko Tank Hunter jest znane każdemu miłośnikowi militariów i znajduje się pałac w Kłaninie. Śpiewają niponki. <laughs> Przepięknie śpiewają, kwitną maki, chabry, rośnie zboże. I to słońce nad Krakową. Krakowa, czyli pocałunki wiatru pani Katarzyny Sarnowskiej. Kłanino, znajdujące się za moimi plecami, to również pocałunki wiatru pani Katarzyny Sarnowskiej, dlatego że pewna historia z przeszłości dotyczy również Kłanina. Kłanino to kamerdyner, z którym podróżujemy po tej pięknej kaszubskiej ziemi. Kłanino to pałac von Grassów, ale Kłanino to pałac, a no właśnie, czyj? <laughs> Pokażę Wam pełną tablicę dzisiaj, a może jutro. I być może się zdziwicie, kto jeszcze był właścicielem Kłanina. Przepiękna pora dnia. Można powiedzieć, że świat się układa do snu powoli, ale te śpiewające ptaki temu zaprzeczają. To zboże, które rośnie, które da chleb, tak optymistycznie nastawia.
I to słońce, które teraz jeszcze takim pięknym blaskiem, z taką siłą zajaśniało na niebie, niby skrzydła motyla. Jak nie kochać tego kraju, jak nie kochać tego zakątka Polski. Inni jeżdżą za granicę, podziwiają inne kraje. Też są piękne, oczywiście. Ale czy najpierw nie powinniśmy poznać swojego kraju, historii własnego kraju, tych, którzy byli przed nami, a potem zachwycać się innymi krajami, architekturą i historią. Ale poznawajmy historię swojego kraju. Poznawajmy historię rodów, ludzi, którzy żyli przed nami. Uczmy się tej historii. Ja podczas tych swoich podróży, zresztą podczas każdej podróży, nie opowiadam wszystkiego i robię to świadomie. A ja tylko pokazuję miejsce i zachęcam, aby samemu udać się na wędrówkę, aby to miejsce zobaczyć fizycznie, aby o tym miejscu poczytać więcej. A kiedy pada nazwisko, tak jak dzisiaj, generała Józefa Hallera albo Antoniego Abrahama, to po to, abyście sami zaczęli czytać. I nie z Wikipedii, absolutnie nie. Abyście zaczęli sięgać po mądre książki i poznawali te postaci, bo ja bym wam mogła tutaj przez godziny opowiadać o jednym czy o drugim, ale nie na tym to polega. To jest tylko moje wspomnienia o tych postaciach, to są tylko zachętą do tego, abyście sami dojrzeli, abyście chcieli się dowiedzieć, kto to jest, a dzięki takiej wędrówce w przeszłość zaczniecie rozumieć pewne rzeczy, które się działy w historii naszego kraju. To słońce jest bardzo optymistyczne, po takim połowa dnia była troszkę deszczowa, bardzo spadła temperatura. I teraz na koniec dnia to słońce z taką siłą grzeje. Tak bardzo, bardzo optymistycznie. A śpiewają te ptaki. A tam jest Kłanino. My jesteśmy w Kłaninie, a tam jest pałac w Kłaninie za tymi ruinami. Przepiękne miejsce. Chciałabym zachęcić, jeżeli będziecie w tych okolicach, jeżeli może nie macie planów na wakacje, abyście zapisali sobie pałac w Kłaninie.
To naprawdę nie można się nudzić. W samym muzeum można siedzieć po prostu przez jakiś dłuższy czas. Kłanino, Pałac w Kłaninie i Muzeum Pancerne to są miejsca, które na Was czekają. Przepraszam, ktoś do mnie dzwonił, a ja nie chciałam odbierać tego telefonu. Mam nadzieję, że jak będziecie jechać do Kłanina i skręcicie w kierunku Kłanina, to wierzę, że pomyślicie o tej alei, którą będziecie wjeżdżać, którą posadziła Angela. Ktoś powie, że ja tylko o von Grassach, o Angeli. Nie, to nie tak. Jak widzę aleję, to myślę również o dziedziczce pani Celiny Mioduszewskiej. Każda aleja przywołuje mi na myśl osoby, które ją posadziły. I tych osób nie ma, a to zrobiły nadal jest. I doceniajmy to, co zostało po tych, których już nie ma. Doceniajmy, uczmy się. No i oczywiście zachęcam. Przyjedźcie do Kłanina, odwiedźcie pałac w Kłaninie, zajrzyjcie do Muzeum Pancernego. To są naprawdę wyjątkowe miejsca. Dużo dobra.